Cześć i siema, z tej strony Suert, zapraszam na skrót wybranych informacji z mijającego tygodnia. Dzięki pomyłce serwisu Microsoft Store dowiedzieliśmy się, że nadchodzi Tomb Raider Definitive Survival Trilogy, czyli kolekcja zawierająca trzy ostatnie części serii wraz z dodatkami. Według skasowanego profilu w skład zestawu wejdą Tomb Raider Definitive Edition, Rise of the Tomb Raider, twenty Year Celebration oraz Shadow of the Tomb Raider Definitive Edition. Otrzymamy zatem trzy ostatnie odsłony cyklu wraz ze wszystkimi dodatkami i bonusową zawartością, która była dostępna w ramach preorderów. Zapowiedziano pecetową wersję Monster Hunter Stories dwa Wings of Ruin. Ujawniono również, że gra zaoferuje tryb kooperacyjny i pokazano nowy zwiastun. Wydanie P C ukaże się na platformie Steam dziewiątego lipca tego roku, równocześnie z zapowiedzianą wcześniej edycją na platformę Nintendo Switch. Chyba w końcu dobiega końca epopeja związana z przejęciem Bethesdy przez Microsoft. Phil Spencer, szef Xboxa, poinformował, że przyszłe produkcje zakupionego studia trafią wyłącznie na platformy, na których jest dostępna usługa Xbox Game Pass. Jak wiadomo, obecnie są to Xboxy i pecety. Informacja ta nie dotyczy gier, które już są dostępne na innych platformach. Wygląda jednak na to, że kolejna odsłona Elder Scrolls ominie konsolkę Sony szerokim łukiem. Polska strategia czasu rzeczywistego Ancestors Legacy od studia Destructive Creations otrzymała darmową wersję o nazwie Free Peasants Edition. Wydanie oferuje dostęp do czterech frakcji trybu multiplayer oraz kilku misji kampanii fabularnej Wikingów. Poza komputerami gra dostępna jest również na konsolach PlayStation cztery i Xbox One. Wersję darmową możemy zagrać jednak wyłącznie na platformie Steam. Dzięki bazie danych serwisu Steam fani odkryli, że ostatnie D L C z New Frontier Pass do Civilization sześć wprowadzi Portugalię jako grywalną frakcję, której przywódcą będzie najpewniej Jan trzeci Avis. Najpewniej pojawi się także tryb rozgrywki obracający się wokół zombiaków. Jak ma wyglądać rozgrywka zombie? Na tę chwilę możemy tylko zgadywać. Trzeba jednak przyznać, że może to być całkiem ciekawe urozmaicenie. Niestety ze względu na ostatni przeciek, w wyniku którego do sieci trafił gameplay trailer z Elden Ring, oficjalny pokaz tej produkcji prawdopodobnie zostanie przełożony do czerwca bieżącego roku. Elden Ring to gra, która wzbudza duże emocje, nie ma się co dziwić. Jest to bowiem kolejna już produkcja utalentowanego zespołu From Software, odpowiedzialnego za serię Dark Souls, Bloodborne czy Sekiro Shadows Die Twice. Warto dodać, że przy produkcji Elden Ring twórcy nawiązali współpracę z pisarzem George'em R R Martinem, autorem cyklu Pieśń Lodu i Ognia. No nic, pozostaje uzbroić się w cierpliwość.
Nietypowy F P S od twórców serii War Thunder może trafić do otwartych beta testów jeszcze w tym roku. Premiera pełnej wersji gry przewidziana jest na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Przypomnijmy, że Enlisted powinien zadebiutować na komputerach osobistych, konsolach Xbox X i S i P S pięć. Poznaliśmy datę premiery i cenę Paradise Lost, czyli świetnie zapowiadającej się polskiej przygodówki ze studia Polyamorous. Okazuje się, że na grę nie będziemy musieli już długo czekać. Debiut planowany jest na dwudziestego czwartego marca. Produkcja ukaże się zarówno na P C, jak i konsolach Xbox One i P S cztery. A dzięki wstecznej kompatybilności w tytuł będziemy mogli zagrać też na najnowszych konsolach Microsoftu i Sony. W zależności od platformy cena oscyluje między pięćdziesiąt a siedemdziesiąt złotych. Tytuł zaoferuje kinową lokalizację. Twórcy The Day Before, czyli survivalowej gry M M O zapowiedzianej na lato tego roku, nie dają nam o sobie zapomnieć. W ubiegłym tygodniu opublikowano kolejny gameplay. Tym razem koncentruje się on na zaprezentowaniu jazdy z samochodami terenowymi. Przypominam, że tytuł pojawi się wyłącznie na P C, jednak twórcy już coś wspominają o konsolkach nowej generacji, kto wie. Ważne, że produkcja zaoferuje kinową lokalizację, czyli z polskimi napisami. Ukazał się patch jeden dwa do polskiego horroru The Medium. Aktualizacja dodała oczekiwane wsparcie dla monitorów ultrawide i poprawiła ogólny stan techniczny gry. Naprawiono drobne niedoróbki techniczne oraz wprowadzono delikatne ulepszenia wydajności rozgrywki. Nie ma jednak co liczyć na nagły skok F P S-ów. Do osiemnastego marca na platformie Epic Games możecie pobrać za darmo grę Surviving Mars. Ta gra to strategia ekonomiczna stworzona przez twórców między innymi Tropico pięć. W trakcie zabawy mamy okazję przenieść się na czerwoną planetę, by zbudować sprawnie działającą kolonię. Tytuł może być o tyle na topie, że właśnie łazik Perseverance zbiera dane z Marsa. T H Q Nordic już ponad rok temu potwierdziło, że powstanie nowa wersja gry Gothic. Studio odpowiedzialne za produkcję zmieniło nazwę na Alkimia Interactive. Wraz z tą przemianą zaczęto także poszukiwać nowych pracowników, którzy pomogą w pracach nad grą. Powinniśmy się tylko cieszyć, gdyż nowa produkcja powstaje i jak widać wydawca zaczyna z nią wiązać coraz większe nadzieje. W przeciągu kilku miesięcy efekty prac nowego studia powinny zostać pokazane graczom. Studio Obsidian Entertainment zaprezentowało krótki zwiastun z nowego dodatku do ciepło przyjętej gry R P G The Outer Worlds. Tytuł D L C to Murder on Eridanos. W rozszerzenie będziemy mogli zagrać już od siedemnastego marca bieżącego roku. To już drugi dodatek do The Outer Worlds. Tym razem jednym ze źródeł inspiracji przy produkcji D L C był film Charlie i fabryka czekolady.
Jednym z fenomenów ostatniego tygodnia na platformie Steam jest gra Loop Hero. Jak poinformowali twórcy, po pierwszym tygodniu ich niezależna produkcja sprzedała się w nakładzie przekraczającym pięćset tysięcy egzemplarzy. Loop Hero to produkcja stworzona dla pojedynczego gracza, łącząca przygodę w klimatach mrocznego fantasy z roguelike, strategią i karcianką. Gratulujemy! dziewiątego marca swoją premierę miała gra Twierdza Władcy Wojny. To kolejna już odsłona cyklu strategii czasu rzeczywistego pod tytułem Twierdza. Gra przenosi nas na Daleki Wschód. Za produkcję odpowiada Firefly Studio. Gra posiada zarówno polskie napisy, jak i dialogi. jedenastego marca z kolei swoją premierę miała gra Lust from Beyond od polskiego studia Movie Games Lunarium. Twórcy określają produkcję jako grę przygodową z elementami horroru, mocno okraszoną erotyką. W dniu premiery na moim kanale poprowadziłem stream prezentujący rozgrywkę w tej produkcji. Osoby chcące zapoznać się z materiałem serdecznie zapraszam. W tej chwili to już wszystko. Zapraszam za tydzień na kolejny skrót. Do zobaczenia. Cześć!